W poszukiwaniach drugiego Andrzeja Dudy prezes PiS na razie niezdecydowany, czy to będzie czarny, czy może biały koń wyścigu prezydenckiego. Lista ma się zawężać, a niemal rzutem na taśmę do gry wchodzi samorządowiec zwany cudownym dzieckiem PiS. O Lucjuszu Nadbereżnym i pozostałych w roli kandydata na kandydata Jakub Sobieniowski.
To raczej nie zwiększa szans Przemysława Czarnka, by został prezydenckim kandydatem PiSu.
Ja bardzo wysoko cenię pana profesora. Wyjątkowo utalentowany człowiek. Sądzę, że z wielką przyszłością. No tylko jest takie pytanie, czy jest w stanie wygrać, szczególnie w drugiej turze.
Żeby wygrać w drugiej turze, kandydat PiSu musiałby mieć szansę także na głosy umiarkowanego elektoratu, a Przemysław Czarnek to polityk skrajny. Tylko prawybory w PiSie wygrałby z łatwością. Ma za to dużą chęć na kandydowanie, tak dużą, że nie ma skrupułów, by zorganizować polityczne spotkanie w kościele.
Jeśli nie wygra tych wyborów taki prezydent, to Polski wolnej, niepodległej, suwerennej wielu z nas tu obecnych już nie zobaczy.
Ja nie wiem, czy my mamy czarnego konia, czy może białego. W tej chwili są badania.
Długo czarnym koniem wśród pisowskich kandydatów na kandydata wydawał się Karol Nawrocki, szef I P N u, który, jak liczy PiS, miałby przyciągnąć także zwolenników Konfederacji.
Urząd Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej to ogromny zaszczyt i wielka sprawa, to jest rzecz naturalna. Natomiast dzisiaj, natomiast dzisiaj wykonuję swoje obowiązki jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej.
Gwarancję współpracy i lojalności wobec PiSu dawałby kandydat taki jak Andrzej Duda.
Tutaj na Westerplatte.
Przede wszystkim powinien, to się mówi, że powinien być wybieralny.
Duże szanse ciągle ma Tobiasz Bocheński. Jest w PiSie, jest i ma być lojalny wobec PiSu i nie jest skrajny. Mógłby obiecywać umiarkowanie, łączenie i wspólnotę, jak kiedyś Andrzej Duda.
Jest też taki głos, że jest jakiś taki fajny kandydat, o którym jeszcze nie wiemy. Nie wiemy.
Jest jeszcze ktoś, o kim aż tak dobrze myśli i mówi Jarosław Kaczyński. To Lucjusz Nadbereżny, prezydent Stalowej Woli.
Naprawdę wspaniały ród. Kiedyś by się powiedziało, że książęta, no dzisiaj inne czasy. No ale miejmy nadzieję, że kiedyś będzie królem.
Tak Jarosław Kaczyński opisywał jego zdaniem idealnego kandydata PiSu, a tak mówił o Lucjuszu Nadbereżnym.
Mamy do czynienia no, z niezwykłym panem, który tutaj stoi obok mnie i jego niezwykłą małżonką, ale także No, z tym małżeńskim dorobkiem wspaniałym.
Lucjusz Nadbereżny w PiSie jest znany po prostu i znany z tego, że wie, jak zdobywać przychylność Jarosława Kaczyńskiego.
Prawdą jest, że młody biegnie szybciej, ale to starszy zna drogę.
Fakty zapytały Lucjusza Nadbereżnego o bycie kandydatem na kandydata PiSu.
Jeżeli ktokolwiek w takim kontekście wymienia moje imię i nazwisko i widzi moją osobę, to ja mogę tylko bardzo serdecznie podziękować. Jest oczywiście mi bardzo miło w tym zakresie, ale jeszcze raz podkreślę, że ja żadnych takich planów ani takiej ambicji osobistej nie mam.
Jarosław Kaczyński nie wykluczył ujawnienia kandydata, przede wszystkim swojego i partii, w drugiej połowie listopada. Jakub Sobieniowski, Fakty.